Hej kochani, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj mamy wtorek. Tak. O, tu wam mogę pokazać, zobaczcie. Suszę pieczywo na kamień, bo to, co nam zostaje, przerabiam na bułkę tartą, także tu stoi słoik i będę dzisiaj jeszcze ten chlebek przetwarzać i mielić, a dzisiaj będziecie mieć śniadaniowe déjà vu minus. Gdzie mi tutaj zaraz mi ogon wsadzisz w moje naleśniki? Co jest? Przecież jadłaś przed chwilą. No nie, nie udawaj głodnego kota, bo przed chwilą ci dałam jeść i już jadłaś. Co to za marudzenie przy kamerze, no? A ja dzisiaj znowu mam naleśniki z serem, ze śmietaną i z dżemem oraz kawę. Już słychać tupot małych stóp drugiego zwierza, wszyscy się zlecieli. Wy nie jecie naleśników, a zresztą one są takie dobre, że ja bym w ogóle nie miała ochoty się z wami dzielić. O, przyszedł drugi. Drugi zwierz. A drugi zwierz wie co... Zobaczcie, kicia mi się ociera aparat. Drugi zwierz wie, co go dzisiaj czeka. Bo ty dzisiaj idziesz do fryzjera, wiesz? No. Do fryzjera to nie jest takie złe jak weterynarz. Nie jest takie złe, ale też nie lubię, prawda? <laughs> Czego się sushi przestraszyłaś? Tu nic tu nie było. Czego się przestraszyłaś? No. Tak, takie z wami są rozrywki zwierzaki, tak? Będzie strzyżony sushi dzisiaj? Cieszysz się? No, w ogóle jeszcze się nie nauczyłaś słowa fryzjer. Że machasz... O, ale atak nastąpił! Co to za atak nastąpił tutaj, Kicia? Co to było? <laughs> Hello! Słuchajcie, zaraz wam pokażę. Mam na sobie tylko. Użyję dezodorantu, perfum, takie mini get ready with me. Tak. A idę strzyc sushi, więc wiecie, trzeba się wystroić. Ja no idę z sushi do fryzjera, ale później mam jeszcze kilka spraw do załatwienia. I słuchajcie, pamiętacie tą spódnicę? Pokazywałam wam już raz ją w holu i powiedziałam wam, że nie jestem do niej przekonana. Wszyscy mi pisali, że mam ją zostawić. Ale powiem wam, że nie zostawiłam jej w efekcie.
Jakoś mi się, no stwierdziłam, że do mnie ona nie pasuje. Po czym, słuchajcie, stwierdziłam, że zamówię jeszcze raz i zamówiłam ją jeszcze raz. No natomiast <clears throat> jak już składałam zamówienie, to tutaj o, jedna paczka tu stoi, druga, jeszcze jest trzecia. Tak, tak, dokładnie. Więc <laughs> oficjalnie jestem uzależniona od H&M-u. Ale tak, no spódnica <clears throat> wróciła, natomiast próbowałam, czy da się ją założyć z taką bluzką jakąś na ramionczkach. Da się, ale jeżeli ją wpuścicie do środka, niestety, tak jak wam mówiłam, przy mojej figurze podkreślanie wysokiej talii, znaczy wysoka talia w ubraniach źle wygląda. Więc u mnie tak naprawdę najlepiej to wygląda właśnie jako sukienka z tym topem wypuszczonym na zewnątrz. Oj. I słuchajcie, czemu się zdecydowałam jednak ją zamówić? Bo tą sukienkę z krótkim rękawem w ten wzór noszę no praktycznie codziennie. Jeżeli tylko mam czas ją uprać i jest sucha na rano, to ją po prostu noszę non stop. To jest najlepsza sukienka taka na lato. Uważam, że to bardzo elegancko wygląda, natomiast jest wygodnie, luźno, przewiewnie, jest mi chłodno i naprawdę rewelacyjnie się w tym czuję, więc stwierdziłam, że czemu nie, zamówię sobie jeszcze tą spódnicę i z bluzką będę nosić po prostu jak kolejną sukienkę. I do tego założyłam te sandały z Guessa, torebka, o. A na ustach mam tą pomadkę, tą błyszczykową. Włosy tylko umyłam, wysuszyłam, makijaż bez zmian. A no i to, a tą bluzkę zostawiłam sobie, bo ta bluzka bardzo mi się podoba i pytaliście mnie, czy ona nie spada. Nie, nawet przy takim dużym biuście to tutaj te gumeczki ładnie się trzymają i nie, mi przynajmniej nie spada. A może tak jest, że na dużym biuście jest się na czym zatrzymać i wtedy nie spada. No nie mam pojęcia, ale jest okej, nie spada, bo nosiłam ją już z shortami i z takimi typu paper bag, z kokardą tutaj związanymi. I spoko to wygląda. O, więc mogę wam się jeszcze tak pokazać. No ten wzór jest super. Z tym wazonem po raz kolejny, ale bardzo fajnie się w tym czuję. Także słuchajcie, prawie Dior w H&M robi robotę.
Jest dobrze, to będzie lato pod hasłem więcej Diora dla ludu z H&M. Tak. No, więc jeżeli macie ochotę na spódnicę albo na top, to też polecam. A sukienkę Wam bardzo, bardzo polecam. Wiecie zresztą, że ją cały czas noszę, jest świetna. Natomiast oddałam tą taką na ramionczkach z lnu. Po pierwsze dlatego, że właśnie ona była z lnu i się bardzo gniotła, a dwa, że mam identyczną czarną. A ja po prostu nie lubię mieć też aż tak za dużo ciuchów, jeszcze takich samych. Więc tak, no ale po namyśle spódnicę <laughs> zamówiłam po raz kolejny. Czy wy też tak macie, że coś oddajecie, a potem zamawiacie po raz kolejny? Mi się to pierwszy raz zdarzyło, bo ja zazwyczaj wiem, czego chcę i jak mi się podoba, to zostawiam, jak nie, to oddaję i koniec, ale jakoś no ten wzór mnie urzeka naprawdę. I też fajna jest ta spódnica, ona jest taka tutaj z bardzo wysokim stanem, widzicie? Ale u mnie to dziwnie wygląda, bo wtedy ja wyglądam, jakbym miała tak biust zaraz na brzuchu. <laughs> Więc muszę tutaj mieć kawałek takiego wydłużenia. Jedyne co to mogłabym mieć, słuchajcie, brakuje mi kieszeni. Mogłabym mieć kieszenie. Ta spódnica, ona też jest na podszewce, więc tutaj nic nie prześwituje. Tak. Więc dobra. Zmywam się dręczyć sushi u fryzjera psiego. Jest ostrzyżonym psem. Taki zadowolony pies.
No mu też na pewno jest lżej.
Zadowolony pies. Czekaj, jeszcze zrobimy pani reklamę standardowo. Jakbyście chcieli ostrzyc pieska, to tu jest numer telefonu. Jesteśmy na Widzewie koło Batorego na ryneczku.
Batorego.
My się tu zawsze strzyżemy. Pani jest super, więc tak, sushi też jest sushi zadowolony.
No to prawda, pani jest super. Z powołaniem.
Tak. Jakbyście potrzebowali ostrzyc pieska, to polecamy, nie? O matko, jaki tu glut wisi z buzi. Ja cię tu vloguję, a tu...
Gdzie glut?
No już spadł. <laughs>
Gdzie spadł?
Do łóżeczka.
No, zupełnie,
<laughs> Zobacz, jakie ma paznokcie ładnie obcięte, równe.
zupełnie inny pies. Zupełnie.
Nie chcesz pokazywać paznokci. Tak, rozumiem.
Słoń nam kazał sushi powlogować, więc pogadaj coś ciekawego. Sushi. Sushi jest w stresie, ponieważ słoń poszedł i obczaja, gdzie jest słoń. Sushi, słoń zaraz wróci. Poszedł po paczki. Hipnotyzuje was wzrokiem. Czujecie takie fale? Przebijają się przez ekran.
Sushi wygodnie ci po fryzjerze? Lepiej? Żywszy od razu pies, naprawdę. Dobra, nie mam co gadać, to chyba wyłączę. Bo później nuda we vlogu będzie. Tak. No dobra.
Wróciliśmy i mam przesyłkę od Benefitu. To nie będzie taka bardzo mocna niespodzianka, gdyż widziałam już na Instagramie u paru dziewczyn, co to jest, ale to jest sztos. Muszę wam to pokazać. Chyba do góry nogami otworzyłam.
Glow Machine? Świetne to jest.
Świetne to jest. To jest... Na pierwszym miejscu była ta karuzela z Glam Glow, pamiętasz?
Mhm.
A to chyba przebija. Patrz, są nawet żetony do wrzucania. Patrz, jaki mini śrubokręt. Ciekawe, do czego to jest. To jest zdecydowanie najlepsza przesyłka PR-owa, jaką w życiu widziałam. Tylko teraz zegnę kamerę, żeby wam to dobrze pokazać. Patrzcie na to. Zobaczcie. Kojarzycie nad morzem takie maszyny, w których się łowi maskotki? To to jest coś takiego. O, odbija się. Z Benefitu i tu są mini produkty, jest łapa. O, tu jest power on. Będzie lepiej widać. Musisz wziąć tu żetonik. Tu masz nożyczki. Ciekawe, czy coś złapiesz.
No dobra, więc to oficjalnie jest najfajniejsza przesyłka PR-owa, jaką w życiu dostałam. A drugie pudełko, czekajcie, bo już to otworzyłam, muszę zamknąć ładnie. Jest od Eveline. I tutaj mamy w ogóle dwa ciekawe produkty, ponieważ to jest Microbiome Protection, probiotyki plus aminokwasy. I to jest intensywnie nawilżający balsam do ciała i regenerujący balsam do ciała. Chroni naturalny mikrobiom skóry. Bardzo ciekawie to brzmi. Fajnie, że są z pompką. Muszę sobie poczytać o tych wyselekcjonowane prebiotyki i probiotyki oraz botaniczny odpowiednik retinolu. Stymulujący odnowę komórkową. Tylko jeden ci dam, który wolisz. Ten jest z awokado i kokosem, a ten tylko z awokado.
To daj z kokosem.
Ale wiesz co, ten jest do wrażliwej, to może dla ciebie to czerwony chcesz, a ja sobie wezmę niebieski.
Mhm. Ja wolę czerwony, no.
Chyba że chcesz Slim Extreme wyszczuplające serum korektor celulitu.
Bardzo wyraźnie. O, no, no, daj mi.
<laughs> Nie to na słonia.
Ja nie mam celulitu, nie?
Nie. Mężczyźni nie mają.
Lwy nie mają.
Lwy też nie mają. Zobaczcie, maska z lamą. Lama Queen. Natomiast ona jest matująca. Więc to chyba dla mnie niekoniecznie. Więc jedną na pewno oddam kuzynce Tomka. Ale czadowa lama. Tak, i dostaliśmy jeszcze pocztówkę. Czytałaś?
Tak, czytałem.
Od Agnieszki.
Też pozdrawiam cię, Agnieszko.
Pozdrawiamy. A, i tu jeszcze były błyszczyki. I to wszystko. Także słuchajcie, idę teraz sprzątać kartony po przesyłkach. A dzisiaj na obiad znowu będzie leczo. Tak, to jest letni obiad zdecydowanie. I to jest super, że jak się zrobi leczo, szczególnie w krokpocie, to przychodzicie do domu, macie gotowy obiad, tak minimum przez 3 dni. Ja zrobiłam taki gar, że nam na 4 starczy, ale ja tak uwielbiam leczo jeszcze z takich świeżych, dobrych warzyw, jakie teraz można dostać, że spokojnie te 4 dni <laughs> wytrzymam. Bardzo lubię leczo. Dajcie znać, czy też lubicie. Lew jest bułką, ja jem z chlebem. Niektórzy jeszcze jedzą z ryżem, ale to już chyba było za dużo. Ja wolę z pieczywem. Także słuchajcie, tak będzie wyglądał nasz dzisiejszy obiad i jutrzejszy pewnie też. Tak, Kiciu? Właściwie obiad, kolacja, bo już jest trochę późno. Już jestem na przykład w piżamie, jestem wykąpana.